Cześć, z tej strony DILLTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku i dzisiaj rozpoczynamy Special Raid Weekend z Shiny Rayquazą. Shiny Rayquaza do zdobycia przez dwa dni. Od godziny dziesiątej będą pojawiać się jajka, w których może być Rayquaza, także zapraszam na odcinek. Także dzisiaj szybciutko powiemy sobie wszystko na temat tego Special Raid Weekendu. Tak, rozpoczyna się on od godziny dziesiątej, czyli od godziny dziesiątej w tych jajkach, które będą się spawnować na gymach, może pojawić się i THUNDURUS, i Rayquaza, więc no będzie trzeba czekać, tak, aż do wyklucia, czy to będzie Rayquaza, czy to będzie THUNDURUS. Więc generalnie Rayquaza, możliwość oczywiście zdobycia Shiny, także to oczywiście jak najbardziej wszyscy chcemy. Jeśli chodzi o sto procent I V, tak, czyli teraz SHUNDO, wszyscy SHUNDO <laughs> by chcieli oczywiście, to mamy tutaj dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden C P, jeśli chodzi o Rayquaza bez boosta, a jeżeli będziemy mieli pogodę windy, tylko i wyłącznie przy pogodzie windy, to Rayquaza będzie miała dwa tysiące siedemset trzydzieści dziewięć C P, to będzie setka, tak, czyli pineapple, znaczy pineapple, złota malina oczywiście i łapiemy, tak, no chyba że będzie shiny, no to mega, mega. Ale tak, jeśli chodzi o kontry na Rayquaza, żeby ją tutaj pokonać, no praktycznie potrzebujemy tylko i wyłącznie dwóch osób. Solo jest możliwe, ale potrzebowalibyśmy <laughs> ilu? Teraz nie wiem ile, ale no dużo Shadow Mamoswine'ów, żeby tutaj pokonać Rayquazę, także no my skupimy się oczywiście na tym, no, że będą przynajmniej te dwie osoby, prawdopodobnie lobby w rajdzie będzie zapełnione za każdym razem, <laughs> więc generalnie spoczko. Ale dobra, Rayquaza. Mamy tutaj kontrę numer jeden, czyli tutaj nasz Shadow MAMOSWINE. Najpierw przelecimy sobie przez Pokemony z Shadow, a potem bez Shadow wam pokażę, no bo wiadomo, nie wszyscy Pokemony Shadow wymaksowane posiadają. Tutaj jest też pokazany czterdziesty level i status bez frienda, tak, czyli mamy ten boost do damage'u przez to, że mamy w lobby y, frienda naszego, który, z, które, z którym mamy oczywiście wbitego besta. Więc tutaj Shadow MAMOSWINE, Shadow Weavile Galariański, Darmanitan, Shadow Mewtwo, Psycho Cut, Ice Beam, Mega Abomasnow, MAMOSWINE, zwykły Weavile, Glaceon, Shadow Abomasnow, Shadow Porygon z movesetem Hidden Power lodowym, więc tutaj <laughs> raczej ciężko trafić ten Hidden Power taki. I Shadow Piloswine i Shadow Articuno, to jak widzimy No ja mam zmaksowanego, ale no Shadow Articuno, no widzicie, no tylko w tym przypadku, tak? Większość tutaj z nas ma na pewno Mamoswine porobione, tak? Powder Snow i Avalanche jest nam potrzebny na Mamoswine, więc to jest dwanaście takich typowych kontr, które potrzebujemy praktycznie. Ale jeśli chodzi o Pokémony nie Shadow, tak, to tutaj no mamy już oczywiście większy wybór. E, także mamy praktycznie to samo, tak, Galariański Darmanitan, Mega Abomasnow, Mamoswine, Weavile, Glaceon, Jynx, Mewtwo, zwykły, tak, z Ice Beamem, e, Beartic, Vanilluxe, Abomasnow, nie Mega, Piloswine i Kyurem, tutaj z movesetem Dragon Breath i Blizzard. Także to są, to jest dwanaście Pokémonów, które są najlepszymi kontrami. No praktycznie Mega Abomasnowa mieliśmy teraz na rajdach, więc powinniście mieć jakiegoś Abomasnowa, żeby go zrobić na Mega. Mamoswine, no to już świnuby jest dużo, <laughs> Candy na pewno też macie sporo, żeby spower-upować przynajmniej te Pokémony tutaj na jakiś tam wyższy level i duo naprawdę bardzo łatwo zrobić. Nie bójcie się podejść do Rayquazy, ale no trzy osoby to już jest takie easy, bardzo, bardzo easy. Także jeśli chodzi o mnie, co wam tu chciałem pokazać na moim oczywiście tutaj party. Ja sobie zrobiłem moje tutaj Shadow Pokémony Mewtwo z movesetem Ice Beam, żeby były tutaj przygotowane właśnie na Rayquazę. Także tutaj jest cyk. Jak wiecie, oczywiście <laughs> posiadam już e, Rayquaza Shiny sto procent I V z trade'a, więc na pewno Candy X L będzie maksowanko po tym Raid Special Weekendzie. No jeśli chodzi o party, no to tutaj party mam przygotowane również na to tutaj wydarzenie przez dwa dni. Tak, mamy Mega Abomasnow, dwa Mewtwo z Shadow oczywiście, z Ice Beamem, no i do tego wymaksowany na pięćdziesiąty level Mamoswine i dwa takie tutaj e, zwykłe Mamoswiny. Także no takie party, jeżeli będziecie mieli, oczywiście Mega Abomasnow jeszcze nie jest zrobiony, no bo na tą chwilę go nie potrzebuję, ale Mega Abomasnow, żeby dać oczywiście boosta wszystkim tutaj naszym e, pomocnikom w rajdzie, oczywiście friendów, e, dla friendów boost, e, jeśli mają Pokemony też lodowe, także Mega Abomasnow najlepsza przez te dwa dni, e, tutaj mega ewolucja. <laughs> Także co, z mojej strony to by było na tyle. dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden C P jest setka, dwa tysiące siedemset trzydzieści dziewięć jeżeli będzie boost. Także takie, takich I V Wam życzę. Oczywiście może mi się też uda złapać jakąś jeszcze. Także zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dzisiaj na szybko taki poradniczek, żebyście byli przygotowani. Czy będą live'y? Zobaczymy. Bądźcie oczywiście na bieżąco, miejcie wciśnięty dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienie na temat jakiegoś live'a czy nowego też odcinka. I widzimy się w następnym odcinku. Powodzenia! Cześć!